Hej, moi drodzy, haul zakupowy, byłam właśnie w sklepie, jest godzina 17 i miałam wcześniej zacząć nagrywać, ale miałam dużo rzeczy do roboty, więc haul zakupowy. Ja kupiłam sobie Arizonę, bo w Action są tanie, okej. Uwaga, jako że nagrywamy vlogmasy, no to stwierdziłam, że no dobra, muszę kupić kalendarz adwentowy, więc kupiłam taki Skinder. Ja. Myślałam, że nie kupić z kosmetykami, bo w ogóle miałam, przez ostatnie 2 lata miałam z kosmetykami, ale ja dorosłam ostatnio do takich myśli, że może jednak faktycznie bez sensu jest mieć mega dużo kosmetyków takich, wiecie, ze średniej półki, a lepiej po prostu jest sobie raz na jakiś czas kupować z tej wyższej. Oczywiście te z wyższej też nie zawsze są jakieś super, nie wiadomo co, ale ja dosłownie mam jeszcze rzeczy z tego kalendarza adwentowego sprzed roku, nawet nie są wykorzystane do końca, więc stwierdziłam, że bez sensu i że i tak już mam, serio, mam za dużo już kosmetyków, więc nie kupiłam. Kupiłam sobie kabel, bo słuchajcie, przez pół roku miałam jeden kabel do iPada, telefonu, słuchawek i komputera, okej? I jeszcze do tego powerbanka. I jakby musiałam tak na zmiany wszystko ładować, więc stwierdziłam, że okej, czas kupić sobie kabel, więc kupiłam nowy kabel. Mam nadzieję, że nie zepsuje mi baterii w telefonie, bo kosztował 6 zł, ale whatever. I kupiłam sobie światełka. Próbuję je właśnie otworzyć i muszę ogarnąć, jak je gdzieś przyczepić, ale są to światełka gwiazdki, bo chciałam mieć światełka. Bo teraz jest tak, że ciągle jest szaro. Ja dosłownie wracam do szkoły, już jest ciemno i muszę mieć jakieś ładne oświetlenie, żeby nie popaść w totalną depresję, dlatego kupiłam. Okej, będę musiała je odplątać. Zajmę się tym potem. Jeszcze jedną rzecz kupiłam. Jest to winyl Kissland, czyli mojej ulubionej płyty The Weeknd. I wiecie co? Ja nawet nie mam gramofonu w pokoju. Jakby sytuacja jest tak, że mamy gramofon w domu. Ale ten gramofon jest w sypialni moich rodziców i go się nie można go przenieść, bo on jest tam połączony z całą jakąś z całym systemem dźwiękowym. Ja nie wiem, ja się nie znam. Więc prawdopodobnie będę go słuchać raz w roku, jak moich rodziców nie będzie w domu, ale it was worth it. Pokażę wam, jak w środku wygląda. It's cute. It's so cute. A płyta wygląda tak. O, tutaj ma tak. It's so pretty. Love her. Jest to vlogmas 01, więc jak możecie się domyśleć, będzie ich więcej. Natomiast nie będą codziennie. No fucking way. Nie wyrobię się tak, wiecie. Jestem w klasie maturalnej, plus u mnie moje dni nie są na tyle ciekawe, żeby robić z każdego osobny odcinek, więc będą co kilka dni. Przynajmniej postaram się, żeby były co kilka dni. Po prostu będę mało spać w grudniu, I guess. Ale tak, update szkolny, moi drodzy. Chciałabym się z wami podzielić moim wynikiem z matury rozszerzonej z geografii, ponieważ pani wczoraj wpisała wyniki.
I <laughs> zacznijmy od tego, że ja się absolutnie nic nie uczyłam. Ja nie ruszyłam materiału z geografii do matury w ogóle jeszcze. I no też szłam na tą próbną maturę z takim nastawieniem, że okej, po prostu zobaczę, co pamiętam. Nic wcześniej nie powtarzałam, ani nic. I uwaga, uzyskałam wynik 40%. Co jest, uważam, całkiem ok wynikiem, jak na to, że ja naprawdę nic się nie uczyłam. Bardziej mnie, szczerze mówiąc, interesują wyniki z podstaw, bo będziemy mieć próbne matury za tydzień. Zaczynają się w piątek, albo nie, w czwartek się zaczynają. Więc będę Wam mówić co i jak. Mam dosyć wysokie oczekiwania, jeżeli chodzi o podstawy, bo ostatnio tak o tym myślałam i słuchajcie, ja po prostu jestem mega pewna siebie, jeżeli chodzi czasem o szkołę, może trochę aż za pewna siebie. Nauczycielka z angielskiego powiedziała mi ostatnio, że ona wie, że ja jestem przekonana o tym, że umiem wszystko. <laughs> To nie było raczej komplementem, ale ja po prostu taka jestem. Nie wiem, może po prostu potrzebuję mieć reality check. Zobaczymy, może wyniki z tych próbnych zrobią mi jakiś reality check, jeżeli chodzi o to. Miejmy nadzieję, że nie. Obstawiam, że z polskiego bym bardzo chciała mieć tak w okolicach 70-80%, z matmy podstawowej okolice 80, 85, może trochę za wysoko mierzę. Na angielski, no to wiadomo, najbliżej 100 jak się da, więc miejmy nadzieję, że jakoś to będzie. Kolejny update. Nie zdałam prawka. Ostatnio miałam egzamin i o mój Boże, słuchajcie, ja wiem, że wszyscy mówią, że to jest mega stresujące, ale ja miałam takie nastawienie, że nie, no to nie może być aż takie stresujące, po prostu wszyscy przesadzają. Nie, nie przesadzali. Nie zdajecie sobie sprawy, jak się trzęsłam, jak ja w ogóle jeszcze nawet nie wsiadłam do tego auta, jak mi się głos trząsł i wszystko mi się trzęsło i tak. Ale niedługo mam nową próbę, może tym razem zdam. Jak zdam, to od razu dam Wam znać, oczywiście, ponieważ będę musiała się pochwalić. Jak nie zdam, to pewnie to przemilczę przez jakiś czas, bo po tym jak nie zdałam tego prawka, płakałam cały dzień. Cały dzień płakałam w poduszkę, płakałam tak długo, że ja nawet nie sądziłam, że to jest możliwe, żeby tyle płakać, nie? I potem tak bolała mnie głowa i mega żałowałam, że tyle płakałam, ale strasznie dużo płakałam. To nie było that serious, ale mi się wydawało, że jest. No ale nieważne. Dobra, ja przestaję już gadać, bo ja zawsze tyle gadam i gadam, ale po prostu ja lubię gadać, jak wiecie. Więc postaram się teraz ogarnąć coś z tymi światełkami. Postaram się namówić moich rodziców, żeby udostępnili mi swój pokój, żebym mogła posłuchać Kiss Land na winylu. <laughs> I co? I raczej zrobimy sobie jakiś chillowy wieczór. Obejrzałabym jakiś świąteczny film, żeby się wprowadzić w atmosferę. No bo jutro już 1 grudnia, więc trzeba się wprowadzić w atmosferę, bo mam 24 dni na przeżywanie tego, że będą zaraz święta, okej? I to jest ostatnia taka okazja przez ten rok, więc trzeba się postarać wczuć się w tą atmosferę.
Że cała, wiecie, ta afera wybuchła, nie? Sam fakt, że wszyscy o tym rozmawiali i że nikt nie wiedział, co się stanie.
Nie wiem jak wy, ale ja ostatnio mam wrażenie, że wyglądam okropnie brzydko. I ja nie wiem, o co chodzi, ale w ogóle włosy mi się tak nie chcą układać ostatnio. Tu mi coś wyskoczyło i tak mnie to denerwuje, bo ja mam maść od dermatologa, ale ona jakby strasznie wysusza, jak to się nałoży, nie? No i w sensie ja wiem, że o to chodzi, ale potem mi zostają takie jakby suche miejsce obok tego pryszcza, czy cokolwiek to tam jest i potem nie mogę się malować normalnie, dopóki to nie zniknie i tak mnie to denerwuje. No ale nieważne. Wygląd nie jest najważniejszy, o dziwo. To jest coś, co ja zrozumiałam po 18 latach życia, ale jest to prawda. Włączyłam jednak serial zamiast filmu, bo dawno nie oglądałam Criminal Minds, więc stwierdziłam, że sobie obejrzę. Jutro wam opowiem trochę więcej o serialach, które oglądałam ostatnio i o książkach, bo trochę się tego zebrało, dawno tutaj nie gadałam wam o tym. A teraz robię skincare i lecę spać, bo jutro czeka mnie dzień nauki, ponieważ dzisiaj nie zrobiłam absolutnie nic, a muszę coś zrobić. Chciałabym bardzo porobić zadania i skończyć już cały dział z równaniami i nierównościami. Więc teraz będzie, chciałabym spędzić trochę też na powtórkach z podstawy, bo mam tą próbną i kurczę, chcę dobrze wypaść, żeby moja pani z matmy dała mi trochę spokój. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Kombinatorykę na pewno muszę sobie przypomnieć, bo jest ja zawsze jakieś zadanie z kombinatoryki, a ja absolutnie nic tam nie pamiętam. A resztę wydaje mi się, że nawet jak jakoś tam średnio kojarzę, no to wiecie, są wzory, więc ogarnę. Tak samo jeszcze nie mieliśmy, wiecie, na przykład tych figur przestrzennych, ale to też da się zrobić ze wzorów, więc tym się akurat nie przejmuję. <clears throat> Hej, witam w niedzielę. Szybko wstałam, bo o 8, teraz jest jakaś 9:30, bo miałam małą dyskusję z moją mamą o przyszłych studiach. Nienawidzę tego tematu, to jest najgorszy temat na świecie, jest taki stresujący. Ale tak, słucham Endless Franka Oceana. Frank, to się odmienia? Franka... Chyba nie. Endless... Jezu, nie wiem. Nieważne. <laughs> Zrobię jakiś szybki, bardzo lekki makijaż do kościoła. I co? Plan na dzisiaj, moi drodzy, nauka. Jak już wam mówiłam wczoraj, muszę się dzisiaj uczyć, ponieważ wczoraj nie zrobiłam absolutnie nic, ale it's okay. It's okay. Wyrobię się dzisiaj.
Głównie matma pewnie, może usiądę trochę do WOS-u, bo w sumie z WOS-em mam tak, że absolutnie mnie nie męczy robienie go, więc mogę sobie usiąść, robić notatki i nie sprawia to jakoś, że czuję się zmęczona czy coś. Chciałam wam powiedzieć trochę o serialach, które oglądałam ostatnio i o filmach, słuchajcie. Robiłam ostatnio rewatch takiego świątecznego serialu, on się nazywa Dash i Lily, jest na Netflixie. No wiecie, serial dla nastolatek, okej? Zwykły serial dla nastolatek, ale był mega fajny, bardzo mi się podobał. Więc tam ogólnie cały plot jest taki, że jakby ci bohaterowie się komunikują przez listy, które jakby zostawiają w takim notatniku czerwonym. It's so cute. Takie wiecie, na jeden wieczór, jak macie wolne 4 godzinki, więc polecam. Zaczęłam też oglądać serial Quantico i nawet nagrałam o nim TikToka, bo jak wiecie, ja robię rewatch Criminal Minds od jakichś 2 miesięcy. Jestem w ogóle już na 13 sezonie, ja oglądam zdecydowanie za dużo tego serialu. No ale jako że już jestem na tym 13 sezonie, no to chciałam zacząć coś nowego, żeby tak szybko go nie skończyć tego Criminal Minds, bo ja się czuję bardzo emocjonalnie przywiązana do wszystkich bohaterów w tym serialu i będzie mi mega smutno, jak go w końcu skończę. Więc zaczęłam sobie to Quantico. Tam plot jest taki, że jakby macie dwie linie czasowe i jedna linia czasowa to jest, jak bohaterowie są w tej akademii FBI w Quantico, a druga linia czasowa to jest jakby jak jest już jakby po zamachu bombowym w Nowym Jorku chyba? Tak, w Nowym Jorku. No i jakby te linie czasowe się przenikają, bo jakby ci bohaterowie są zaangażowani w obie te sprawy. I to jest tak stresujący serial, że wy jakby nawet nie macie pojęcia. Ja po prostu nie byłam w stanie go wyłączyć, bo się tak zestresowałam i się tak jakby zaangażowałam emocjonalnie, że nie byłam w stanie go wyłączyć. I to jest coś, co jakby mam serio problem, jeżeli chodzi o seriale. Ja umiem oglądać tylko seriale, jeżeli jakby co odcinek jest coś innego, jest jakaś inna sprawa, nie? No bo jak macie takie seriale kryminalne, bo ja głównie oglądam tylko seriale kryminalne. Jak macie seriale kryminalne, w których jakby coś cały sezon się coś ciągnie, to ja muszę to obejrzeć jakby od razu, jakby nie ma opcji, że wiecie, ja sobie obejrzę jeden odcinek, następnego dnia kolejny. W sensie nie, ja nie jestem w stanie, bo jestem zbyt emocjonalnie zaangażowana i po prostu nie umiem robić nic innego, tylko oglądać ten serial. I to jest mój problem. Ale skończyłam pierwszy sezon i to było tyle wątków i powiem szczerze, że zawiodłam się trochę zakończeniem, w sensie rozwiązaniem. To było takie jakieś takie, nie wiem, weird, ale ogólnie serial spoko. Obejrzałam jeszcze jeden serial, Skarb Narodów na skraju historii. Skarb Narodów to są ogólnie są dwa filmy, to jest oszukanie, wiecie, takich starodawnych skarbów. Szczerze, kocham ten temat. Ja bym się nadawała na szukacza skarbów. Ale i powstał serial i też go obejrzałam od razu. Dosłownie oglądałam go chyba przez, nie wiem, 10 godzin, jakby przez 2 dni, ale tak. Bardzo fajny serial. Mega cool, <laughs> mega cool. Podobał mi się. Ale to jest serial z 2022 roku. I słuchajcie, jak ja oglądam jakieś seriale albo filmy, to zawsze patrzę na rok, ale da się też wywnioskować ogólnie z całego plot, bo to jest mega woke serial.
Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. W sensie mi to nie przeszkadza, ja uważam, że to jest spoko. Ja jestem, wiecie, taka dosyć, dosyć taka open i tak dalej. Ale to tak widać, że to było kręcone w 2022 roku, kiedy jakby cała ogólnie media i opinia publiczna była bardziej w tą lewą stronę. To tak bardzo widać. Fajnie tak obserwować po kulturze i jakby wiecie, na przykład po serialach, po filmach, jakby jak się zmienia tak mniej więcej postrzeganie społeczeństwa na różne sprawy. Mega fajna <laughs> sprawa, ale fajny serial, więc jak lubicie taką tematykę, to polecam sobie obejrzeć. Ale muszę na razie wychillować z oglądaniem seriali, bo mam do przeczytania Dżumę do szkoły. Ja w ogóle czytałam już kiedyś Dżumę. Jeżeli mnie obserwujecie dłuższy czas, to pewnie o tym już mówiłam, ale czytałam Dżumę 2 lata temu, w 2022 roku i ja ogólnie przeczytałam wszystkie trzy książki Alberta Camus'ego. On ma tam jeszcze eseje i tak dalej, ale wydaje mi się, że jakby takie książki, książki wydał tylko trzy. I powiem szczerze, że Dżuma z tych wszystkich trzech to była moją najmniej ulubioną. Najmniej mi się podobała i bardzo ubolewam, że czytałam akurat to w szkole. Nie wiem. Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie pamiętam za wiele z tej książki, jeżeli chodzi jakby o fabułę. I to chyba dosyć dużo o tym mówi, bo na przykład Upadek to pamiętam jakby ogólnie cały i uważam, że to była bardzo, bardzo ciekawa koncepcja na książkę. A Dżuma była jakaś taka, nie wiem, nudnawa, nie podobała mi się jakoś mega, więc nie mam zbyt wiele motywacji, żeby ją przeczytać, no ale muszę, bo zdecydowałam, że będę czytać wszystkie książki, bo matura i tak dalej. Ja i tak mam to szczęście, że czytałam większość lektur i naprawdę bardzo wiele pamiętam, jeżeli chodzi o lektury, więc chociaż tyle. Ale no, muszę to przeczytać, bo zaczynamy to omawiać we wtorek, a ja jestem na piątej stronie. Godzina 17 i dopiero wróciłam do domu, ponieważ okazało się, że moje fantastyczne plany na całodniową naukę zostały zniszczone przez spotkanie rodzinne. Ale it's okay. It's okay. It's okay, poradzimy sobie. Nienawidzę uczyć się po nocach, więc nie, po prostu nie zrobię dzisiaj tyle, ile sądziłam, że zrobię. Ale spoko, spoko, nic się nie stało. Mam w ogóle na sobie bluzę, którą dostałam od mojego ziomka, bo robi bluzy, więc jak wam się podoba, to tutaj macie Instagram. Będę robić zadania z matmy, muszę dokończyć zadania z kursu z równań i nierówności. Wiecie co, ja jak dotąd sądziłam, że serio lubię algebrę, to teraz już nie jestem taka pewna, <laughs> jeżeli chodzi o zadania na rozszerzeniu. To jest takie dziwne. Tam się nie da wszystkiego zrobić jednym sposobem, bo są różne schematy na różne zadania i są takie, co czaję, a są takie, których nienawidzę. Dodatkowo ChatGPT nie umie rozwiązywać tych zadań, więc jak nie czaję, to jestem już w ogóle w totalnej dupie i muszę jakoś robić to różnie, dopóki nie wyjdzie mi wynik, który ma wyjść i jest to dosyć czasochłonne, nie ukrywam. No ale dobra, postaram się zrobić tak z 10 zadań. 10 zadań to jest chyba taki okej byłby wynik na dzisiaj.
Bo jestem zmęczona, jest późno i te zadania się robi serio długo. To niestety nie są 2 minuty jak na podstawie, tylko trzeba faktycznie siedzieć i liczyć i myśleć, co trzeba zrobić, więc to jest dobry wynik. To byłby dobry wynik, jak zrobię 10 zadań. Dużo osób do mnie pisze ostatnio, że też uczycie się do matury i tak dalej, i że daje wam motywację i to jest strasznie miłe. W sensie to jest mega miłe i mega to doceniam, ale nie chcę też trochę ustawiać jakichś mega nierealistycznych standardów, więc wiedzcie, że ja też czasem nie mam absolutnie pojęcia, co robię, robiąc zadania z matematyki i też czasem mam wrażenie, że absolutnie nic nie umiem i że może jednak jestem trochę za głupia na to wszystko i czasem płaczę nad zadaniami z matematyki, więc nie martwcie się, wszyscy jesteśmy w tym razem. Jest 20. Aha, i czy umiem zadania z parametrem m? No tak, w 60% umiem, bo mniej więcej wiem, co robić. Jedynie co, to czasem się gubię w obliczeniach, ale czaję sens. Jakby to jest ważne. Będę jeszcze je ćwiczyć w tym tygodniu, ale już teraz nie mam siły, już nie myślę, robię głupie błędy i po prostu bez sensu jest taka nauka, więc koniec na dzisiaj. <laughs>